Tworzymy najnowocześniejszą medycynę, dlatego grajcie z nami do końca świata i jeden dzień dłużej. jedenastego stycznia, dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak to mówił Rekowciak, on się będzie działo, siema!
jedenastego stycznia dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy do dwójki.
Moje jabłko.
Siema, siema, siema! Pozdrawiamy was po raz kolejny z Chorzowa! Wprawdzie impreza plenerowa się skończyła, ale my ciągle bawimy się w studiu! Są z nami przedstawiciele wszystkich sztabów regionu: Chorzów, Sosnowiec, Tychy, Gliwice. Jest z nami między innymi Ola. Ola, jak było u was?
Zbieraliśmy bardzo długo, jest ciągle liczone, wiem, ale mamy przecieki, że jest rekord zeszłego roku pobity.
Mamy przeciek, że jest rekord. Panie prezydencie, czy potwierdzacie, że jest rekord?
Tak, jest rekord. Już po raz czwarty Chorzów gra dla orkiestry. Mamy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dla orkiestry.
sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, mamy rekord! Weronika, a jak było u was?
U nas w Sosnowcu przy drugim aloi imienia Emilii Plater było cudownie, zebraliśmy czterdzieści tysięcy.
czterdzieści tysięcy, oczywiście w tle gra kapela Pawła Pieczarki, który jak widzicie daje po prostu nam czadu, daje nam czadu. Jego oscypek gdzieś tutaj krąży, słuchajcie, poszedł za cztery okrągłe tysiące złotych. Ja przenoszę się, przeciskam dalej, bawi się z nami zespół z pieśni tańca Śląsk. Jest z nami także Arleta, Arleta, jak było u was?
U nas było świetnie, zebraliśmy trzynaście tysięcy złotych.
trzynaście tysięcy złotych, a teraz najważniejsza osoba dzisiejszego wieczoru chyba w całym regionie, marszałek Gabriela Lenartowicz. Pani marszałek, czy mamy rekord w regionie?
Będziemy mieli rekord w regionie. Śląskie gra z orkiestrą pełną parą. Mamy trzy miliony trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące złotych i czekamy na dalsze.
Mamy rekord w regionie! Słuchajcie, do zobaczenia za godzinę. Pozdrawiamy was z Chorzowa. Siema!
jedenastego stycznia dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Rezonans magnetyczny jest doskonałym badaniem, pokazuje nam o wiele więcej informacji, przekazuje w stosunku do tomografii komputerowej i nie stwarza takiego ryzyka jak tomografia komputerowa, która jednak wiązała się z silnym promieniowaniem rentgenowskim. Dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy to badanie w końcu jest dla tej populacji pacjentów, najmniejszych pacjentów dostępne. To jest wielka rewolucja, jeżeli chodzi o badania noworodków, ponieważ dotychczas, dopóki nie mieliśmy tego sprzętu, badanie noworodków było możliwe tylko kiedy one były na tyle wydolne i w dobrym stanie, że mogły sobie poradzić bez środowiska inkubatora. Rzadko były podłączane do respiratora. No, monitorowanie też w tej chwili jest kompatybilne już z rezonansem magnetycznym.
O tym inkubatorze od kilku lat już słyszeliśmy, że taka możliwość istnieje w świecie i zdecydowanie, gdyby nie Wielka Orkiestra, zakup tak drogiego urządzenia byłby wręcz niemożliwy dla szpitali. To urządzenie, które zakupiła dla nas orkiestra, było pierwszym urządzeniem w Polsce. W tej chwili takie inkubatory kompatybilne z rezonansem magnetycznym w Polsce są trzy. Wiadomo, że im mniejszy pacjent, tym urządzenia muszą być o największej wartości, najbardziej skomplikowane i to jest już ta najwyższa półka aparatury medycznej.
Kręcioła T V. Transmisje na żywo, muzyka z przystanku Woodstock i masa pozytywnej energii. Zapraszam do mojego wideobloga, czasem pełnego śmiechu, czasem na serio. Wejdź na nasze strony i oglądaj codziennie coś nowego. w w w kropka kręcioła T V.